Ja oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Outsidersach i generalnie, że jest tam jakaś opcja zarobku, także przedstawię wam wszystko co i jak. Przechodzimy sobie do odcinka, oczywiście zaproszę was na elegancką stronę SkinsMonkey, gdzie sobie wymienicie swoje skiny. Kod Kebus, jeżeli chcecie sobie, polecam skorzystać. No i tutaj generalnie macie 5 dolków przy trade'ach, także polecam sobie na to zerknąć. Również do wpłaty macie jakby 35% przy wpłacie, także to też jest bardzo fajne. Polecam sobie zobaczyć, czasami są rzeczywiście jakieś perełki, także warto sobie przejrzeć, no i wymienić się. Dobra, przechodzimy sobie do odcinka. Przechodzimy do Outsidersów. Wspomnę w tym odcinku w sumie o dwóch chyba tematach, czyli generalnie zacznijmy sobie od Outsidersów, bo tutaj jest bardzo fajny, powtarzalny wykres, który może się skończyć dwoma rzeczami. Jeżeli jest to tendencja przewidywalna, która rzeczywiście ma prawo tak działać, no to w dniu dzisiejszym albo jutrzejszym najprawdopodobniej znowu wystrzeli w górę Outsiders. Ja wiem, że tutaj chodzi generalnie, pierwszy pik był spowodowany infem o tym, że Outsiders już więcej nie wystąpi, no ale drugi pik takiego infa już nie było. W sensie tutaj były jakieś tam plotki, tutaj było rzeczywiste info, oficjalny statement, a tutaj już po prostu tendencja powtarzalna, także być może ona też była gdzieś tam poparta jakimś infem, nie jestem pewien, to tutaj od razu mówię, ale jeżeli wykres rzeczywiście będzie się powtarzał, a wszystko na to wskazuje, to najprawdopodobniej znowu będziemy mieli pik na Outsidersach. Także kupno Outsidersów nie jest głupim pomysłem, no bo tutaj mamy zysk pokroju ponad 20%, nawet chyba 30%, także wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma jakieś outsidersy, to bym polecał je przytrzymać, a jeżeli ktoś nie ma, to gdzieś tam się zakolejkować, poskupować trochę i być może jest jakaś to opcja zarobku. Polecam wam też sobie samemu to przeanalizować. Ja wam daję tylko taki pomysł. Ktoś powiedział jeszcze, żebym zobaczył, co się dzieje z Kensim. Ja rzeczywiście widziałem, że on mocno spikował, ale nie wiem jakby czym to jest spowodowane, tak szczerze, bo generalnie no nie śledzę jakby tych zawodników, dla mnie to są jakieś no-name'y totalne i rzeczywiście w ogóle nie wiem, to było tylko na holo, sprawdźmy to, bo ja holo sprawdzałem. No nie wiem, no jakby to się wydarzyło tylko na holo, rzeczywiście był jakiś wzrost i to dosłownie, aha, 13 sztuk się sprzedało, no dobra. Jakby nie wiem, o co z tym chodzi, jeżeli ktoś wie, możecie mi wytłumaczyć, napisać. Nie śledzę jakby Kensiego, nie śledzę generalnie Force, także średnio wiem, co tam się wydarzyło. Próbowałem to znaleźć, czy na Twitterze nie było jakiegoś infa, ale właśnie tak średnio jest, więc to może jest jakaś inside sprawa. Możecie mi napisać. No i co? Dzisiaj jeszcze dla wspierających wleci film odnośnie analizy Pryzmatu i Pryzmatu 2, także polecam sobie obadać. No i co? To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.